Już w najbliższy weekend trzynastego i czternastego września w Starym Sączu na terenie Diecezjalnego Centrum Pielgrzymowania odbędzie się trzydziesta trzecia edycja największej i najbardziej prestiżowej wystawy rolniczej w Małopolsce Agropromocja dwa tysiące dwadzieścia pięć. W tym roku zaprezentuje się rekordowa liczba trzystu wystawców reprezentujących branżę rolniczą, ogrodniczą i przetwórczą.
Jest bardzo wiele atrakcji. Po pierwsze, ilość wystawców, jak i działy tradycyjnie występujące, takie jak rolnictwo, ogrodnictwo, pokaz zwierząt, nie tylko samo oglądanie i pokazy różne przy tej okazji, są, są też kulinaria. W pierwszym dniu mamy takie charakterystyczne wydarzenie jak degustacja pieczonego byka, czyli cały byk, opas, mówiąc fachowo, upieczony będzie rozdany w formie degustacji. A w drugi dzień będziemy mieli dużą promocję wieprzowiny. Również oczywiście degustacja będzie nieodpłatna.
W planach także między innymi potyczki kulinarne kół gospodyń wiejskich, warsztaty wytwarzania mydła z mleka klaczy sztumskiej, widowiskowe pokazy jeździeckie oraz liczne kiermasze, konkursy i animacje dla całych rodzin.
Można kupić sadzonki, można kupić nasiona, można kupić cebulki, można kupić wiele innych rzeczy takich do domowego ogródka, ale są też maszyny rolnicze, są też instytucje produkujące nawozy, pasze, także w zasadzie wszystko, co się wiąże z rolnictwem, z hodowlą zwierząt, z ogrodnictwem, sadownictwem częściowo również, wszystko to można na agropromocji spotkać.
Udział w agropromocji to nie tylko pomysł na ciekawe spędzenie wolnego czasu, to także dawka wiedzy, szczególnie dla najmłodszych.
Często pytanie, co się na, co rośnie, gdzie rośnie, jak się nazywa zwierzątko jakieś, no zostaje gdzieś tam puszczone, że mleko z Biedronki albo krowa to nie krowa, albo gołąb to jest kurka, więc dzisiaj zachęcam bardzo wszystkich serdecznie, aby odwiedzanie agropromocji było też również z dzieciakami, z młodzieżą, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Dzisiaj wiemy o tym, że niektóre warszawskie przedszkola wyjeżdżają na zewnątrz, na wieś, żeby pokazać dzieciom, jak to wygląda, a tu mamy wyjątkową okazję, żeby samemu to zobaczyć w gronie rodzinnym.
A organizatorem agropromocji jest Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Karniowicach przy współudziale Instytutu Zootechniki, Powiatu Nowosądeckiego, Gminy Stary Sącz oraz Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. A tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Tradycja i nowoczesność w rozwoju obszarów wiejskich.
Serdecznie zapraszam w sobotę i w niedzielę do Starego Sącza na agropromocję.